Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem, a dziś otworzymy sobie najnowszy numer lego ninjago dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa. Pamiętajcie, że ceny tych magazynów to już dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast pamiętajcie, że w tym numerze mamy aż trzy fajne dodatki, czyli jest Lloyd z toporem i kataną, jest karta z limitowanej edycji numer trzynaście, to już jest karta na następny poziom. Jest tam gdzieś z tyłu saszetka z kartami lego Ninjago serii siedem Seabound, oczywiście wersja następny poziom. No i co? No i otworzymy sobie dzisiaj to opakowanie, sprawdzimy, co tam jest w środku ciekawego, zobaczymy, jak figurka się prezentuje, chociaż ten Lloyd to już taki zielony standardowy, jednak ma tym razem topór i katanę. Ok, ale nie przedłużając, otwórzmy i zobaczmy. Może zanim e, zerkniemy tutaj, zacznę od dodatków. Jest gwałtowny Glutinus, edycja limitowana. Jest oczywiście saszetka z kartami z serii siódmej, ją sobie też otworzymy. Jest nasza saszetka z figurką, jest tam oczywiście wspomniany Lloyd. No i jest magazyn, a więc najpierw sprawdźmy sobie, co tam jest ciekawego w magazynie, jakie zapowiedzi na kolejne miesiące, co nas będzie czekać. Są opisane karty następnego poziomu, jest tutaj Lloyd, są gry i zabawy, łamigłówki jak zwykle. Jest reklama Lego City, odlotowy odrzutowiec strażacki. Ten numer już jest w sprzedaży, e, więc tutaj też dosyć ciekawy strażak na <laughs> odrzutowcu. Jedziemy dalej. Strażak na odrzutowcu oczywiście za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć są te gazetki, natomiast Ninjago już od jakiegoś czasu jest po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O, jest plakat z Lloydem. Lloyd to nasz wybawca. Spójrzmy jeszcze, co my tam mamy. O, jest zapowiedź Minecrafta, ale to już też jest w sprzedaży, czyli Górnik i Wybuchowy Creeper. Więc tego Minecrafta też już mamy na chwilę, na ten czas, kiedy otwieram ten, tą gazetkę. No natomiast dalej mamy komiksy, standardowo nic się nie zmieniło. O, proszę, Złoty Smok Zane, kolejna e, wersja, czyli czwartego października. Spójrzcie, czwartego października będzie taki fajny dodatek.
Z kartą limitowaną, widzę, następnego poziomu również z mocarnym Kajem. No i figurka Złotego Smoka Zejna. Bardzo fajna figurka, powiem wam, numery te ostatnie, które były chyba z Kajem, z skrzydłami, Złoty Smok Kai, bardzo szybko się rozchodziły i praktycznie ciężko je już dostać, więc ja na waszym miejscu tutaj, jeśli wam zależy na tej figurce, bo jest bardzo ciekawa ta figurka z takimi fajnymi skrzydłami, no to czym prędzej czwarty, dziesiąty, pamiętajcie sobie, zapiszcie sobie tą datę, no bo szkoda będzie przegapić, a później już może ciężej dostać te magazyny. Co dalej mamy? Mandaloriański myśliwiec, ten numer Star Wars też już wyszedł, także jeśli ktoś ma figurkę Mandalorianina z zeszłego miesiąca, no to tam y, ta figurka pasuje fajnie jak ulał do tego tutaj myśliwca. Jest również karta limitowana LEGO Star Wars z Jodą, no i na końcu mamy tutaj opis kart, y, które są już oczywiście w sprzedaży, czyli dodatek do serii siódmej, następny poziom karty LEGO Ninjago. No to zanim otworzymy sobie figurkę i złożymy, otwórzmy może te karty z tego siódmego następnego poziomu. Jest instrukcja, jej nie potrzebujemy na chwilę obecną. No i są takie karty. Tam zależy nam z reguły na tej ostatniej. Proszę, Wojira w akcji za tobą i mega pojedynek Wojira, jeśli chodzi o kartę tą taką najlepszą, tak? Takie mamy, no niezbyt szczególne, ale, ale dla kolekcjonerów, jeśli ktoś nie ma, to i jak znalazł. Jest tutaj karta, tak jak wspomniałem, limitowanej edycji, więc mamy w sumie sześć takich kart. A teraz zaczniemy tutaj z naszym Lloydem. Otwórzmy sobie saszetę z Lloydem. Jest trochę tego, że tak powiem, składania. No natomiast zawsze Lloyd jest ciekawy i ciekawy zielony chłopak. Mamy tu, mamy, o, minę, a zróbmy mu taką groźną minę, a co? O, jest chusta, jest peruka, mamy naszego Lloyda, to jest podstawowa figurka. No ale to, co jest fajne właśnie, to oczywiście broń. Bronie są dość specyficzne, bo z takim no, diamencikiem, ja wam zaraz to pokażę, złożę ją całą, ale tu jest fajny ten topór, patrzcie, taka niespotykana dosyć e, figurka. No, za, wiem już, czego zapomniałem, zapomniałem mu założyć tego, no, kołczana, czy jak to tam się nazywa, na tą katanę. O, ale spójrzcie, tutaj fajnie jest, o, coś takiego.
Więc ma taki fajny topór. Ja na szybko, o, jeszcze jedna rzecz tutaj do tego topora dochodzi. O, teraz spójrzcie, no bardzo ciekawa broń. Bardzo fajnie się prezentuje. To jest taki topór mega energii, tak? Jest standardowo katana, która, którą za chwilę umieszczę mu ją z tyłu, ponieważ no zapomniałem całkiem o tym kołczanie, ale spójrzmy, jest katana, no i jest ten wspaniały topór, patrzcie. Tak się prezentuje, więc dla fanów Lloyda, <laughs> samego Lloyda, bo nie mówię tutaj o fanach Ninjago, ale no jest bardzo, to jest to bardzo zacna figurka, że tak powiem. No i ze względu właśnie na te dodatki, więc dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za taki zestaw tutaj, no to myślę, że no tutaj się akurat Blue Ocean postarało, jeśli chodzi o dodatki, no bo dosyć opłacalne to jest, a jak wiecie sami, figurki kolekcjonerskie, no jeśli już tutaj nie będzie tych numerów, to na pewno będą ceny szły jeszcze bardziej do góry. Także tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, aby być na bieżąco, no i nie przegapić tego kolejnego odcinka, bo w dzisiejszym to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym jak zwykle. Cześć!